Dzień dobry, zrobiłam sobie właśnie śniadanko i siedzimy w ogrodzie. I nagrywam dzisiaj vloga, ponieważ dzisiaj będzie się dużo działo i z podekscytowania ja aż poszłam spać dopiero o pierwszej. E, I wstawałam od czwartej co chwilę, bo tak bardzo chciałam nie zaspać na taki super dzień. <laughs> To chyba zresztą widać, że troszkę się nie wyspałam, ale nieważne, więc dzisiaj będę jechała ogolić jednego konia, więc może coś z tego nagram, z tym, że jak będę pracować, więc może tylko przed i po. A wieczorem jadę do Holandii. I w ogóle to wyszło wczoraj, bo już od jakiegoś czasu teraz szukałam pracy jako freelancer. I tak już w sumie się pogodziłam, że jakby szukałam teraz od poniedziałku do niedzieli maksimum. I tak już się nawet pogodziłam, że no nic z tego nie będzie. Po czym wczoraj do mnie napisała jakaś dziewczyna, że w sumie do kogoś potrzebują, bla bla bla. Więc w ogóle to jest już nowy poziom umysłu, że hej, potrzebuję cię, okej, jutro będę, <laughs> na koniec świata. Bo w sumie do tej pory, zwłaszcza na początku, jakby coraz... Ojej, jest to taka zaspana rzecz, nie wiem co mówię, ale w miarę upływu czasu coraz krótszy potrzebuję odstęp pomiędzy jakby decyzją, że chcę gdzieś pójść sobie popracować, a decyzji, a jakby samym tym faktycznym wyjazdem. Więc jest rozwój osobowości. <laughs> Dobra, ja się biorę za śniadanko, żeby się z niczym nie pospóźniać i widzimy się za jakiś czas. Dobra, ogoliłam już tego konia, nic tam nie nagrywałam i w sumie było spoczko. W sensie on był taki trochę nerwowy na początku bardzo i najpierw chciałam ho, ho, ho go pozaklinać, ale szybko zauważyłam, że on nas po prostu wykorzystuje i tak naprawdę się nie boi i potem nagle z tego, że on tak się wiercił i chciał kopać, po piętnastu minutach może stał jak zaklęty w ogóle i mega spoko, bo w sumie zamiast zgolić całego konia w końcu robiłam mu tylko szyję i błyskawicę. Więc teraz muszę się umyć, bo czuję się tak obrzydliwie, jakby kremy spienione w ogóle z potem i końskim włosem jest okropnie. Więc idę się umyć, kończę się pakować. Jestem na czas, wszystko ogarnięte. Musiałam teraz odejść kawałek, bo mnie nie było kompletnie słychać w autobusie. I dziewiętnasta trzydzieści odjeżdżamy, więc mam jeszcze piętnaście minut. O dziewiątej trzydzieści dopiero będę, więc to będzie droga przez męki, nie powiem, że nie. Ale będzie dobrze. Tylko mam miejsce z przodu, więc będę całą drogę w ogóle słyszeć muzykę od kierowców, ale może przynajmniej będą śmieszni z pilotem, bo czasami są, czasami warto siedzieć z przodu. I w ogóle strasznie długo analizowałam, czy powinnam wziąć sandały, czy adidasy, bo nie chciałam brać czterech par butów na tydzień niecały. Yy, I w sumie wyanalizowałam, żeby wziąć adidasy, ale myślałam, kurczę, będzie mi za gorąco, ale nawet już teraz tutaj nie jest mi za gorąco i nie żałuję, bo w Holandii będzie jeszcze dużo zimniej. I wszystko bez problemu, tylko to jest taka moja rzecz, że ja się zawsze strasznie stresuję, że obudzę się za te ileś tam godzin i mojego bagażu nie będzie. W sensie wiem, że będzie, ale i tak mam zawsze ten stres.
Dojechałam w końcu z dwugodzinnym opóźnieniem i nie powiem, była to trochę droga przez męki. Zwłaszcza jak w sumie wyszło, że autobus jest pełen, pełen, bo już nie ma tych fajnych restrykcji, że może być jedna osoba na parę siedzeń. Yy, więc no trochę było ciasno. Chociaż część nocy i tak mi się udało spać na leżąco, bo w pewnym momencie zwolniło się miejsce. Ale i tak dojechaliśmy teraz z dwugodzinnym opóźnieniem, więc teraz siedzę na stacji w Venlo yy, i czekam, aż po mnie przyjedzie pan jeździec ze stajni mnie odebrać. I w ogóle już robiłam pranka na <laughs> sprzedającej, bo <laughs> strasznie się dziwnie ludzie patrzą, ale nie przeszkadza mi to, bo prawdopodobnie tylko jakieś pięćdziesiąt procent mnie rozumie, bo więcej to raczej już nie będą Polacy <laughs> w Holandii. Yy, poszłam kupić monsterka i powiedziałam hello, ale potem już w sumie tak trochę byłam confused, bo pomyślałam, że zawsze jak mówiłam po niemiecku, to zawsze rozumieją, więc zaczęłam mówić do typy po niemiecku, bo jakby niemiecki i holenderski są dosyć raczej podobne. Yy, po czym ona zaczęła do mnie tak gadać totalnie po niemiecku. Ja już byłam bardzo zagubiona, ale udało się, wszystko jest. Więc teraz czekam w ogóle na takim podejście i nie chcę przegapić, jak będzie gościu podjeżdżał. W sumie miałam już nie nagrywać, ale mam jednak tyle czasu jeszcze najwyraźniej, bo myślałam, że to jest gdzieś blisko, ale gościu jedzie, jedzie i jedzie i ciągle go nie ma. Yy, chciałam się poskarżyć, że jeżeli jesteście pilotami autokaru, nie puszczajcie filmu o dwudziestej pierwszej trzydzieści. Wierz mi lub nie, drogi pilocie autokaru, ludzie nie jadą do Holandii, Holandii zazwyczaj na wakacje, co nie? Mogą na przykład chcieć pracować i chcieliby się na przykład wyspać, zwłaszcza jak na początku są jeszcze wolne miejsca, nie? Mm, może. Dzień dobry, dzień dobry. Ten vlog jest bardzo rozciągnięty w czasie, ponieważ jest już trzeci dzień. Ale wczoraj chciałam was zabrać na spacer, żeby wam pokazać, jak to jest ładnie. Z tym, że tak strasznie padało, a ja sobie po prostu zamówiłam jedzonko, bo nawet nie zdążyłam zrobić żadnych zakupów, że odpuściłam sobie ten pomysł, jeszcze przyjdzie czas. Yy, więc dzisiaj, nie wiem, czy to zrobię jeszcze w tym filmie, czy już w następnym, ale trochę was oprowadzę po okolicy, trochę wam jeszcze poopowiadam. Yy, I trochę wam pokażę stajnię, ale nie za dużo, bo to nie moja. <laughs> I trochę byłoby to niekulturalne, ale pokażę wam już teraz taki sneak peek, jak tu jest pięknie. No więc żeby nie było, nie opierniczam się w pracy, <laughs> tylko teraz właśnie nakarmiłam konie, dałam im na razie siano i tu trzeba odczekać dwadzieścia trzydzieści minut, zanim im coś jeszcze dam. Ej, piękny. <laughs> Więc teraz sobie z wami gadam.
Zaczęłam dzisiaj o siódmej, z tym, że to jest tak w tej stajni przynajmniej. Trochę Wam właśnie opowiem, jak jest w różnych miejscach. Jestem jeszcze z jedną luzaczką, więc co druga przychodzimy nakarmić rano na siódmą. I do tego są night checki, z tym, że ona zrobiła wczoraj, więc powiedzmy jakby ona wczoraj miała bardziej zajęty dzień, że robiła i poranne karmienie, i night check, a dzisiaj pewnie ja to będę musiała zrobić. Ale spoko, mi w sumie bardziej coś odpowiada niż mieć dwa dni zawalone po trochę, więc lepiej mieć jeden po prostu zwykła praca, a jeden z tymi dodatkowymi rzeczami. Więc spoko. Ym... Generalnie jest tutaj bardzo deszczowo, co jest fajną odmianą po pogodzie w Polsce, bo ja nie, nie znoszę dobrze upału, więc jak jest jeszcze trzydzieści pięć stopni w cieniu, to jest mi ciężko, <laughs> nie powiem, więc fajnie jest odetchnąć. <laughs> Ym... W ogóle może jak będę miała czas, pokażę Wam trochę więcej, ale co mi się strasznie tutaj spodobało, to że zamiast męczyć się z moczeniem siana, mają po prostu tutaj taki steamer, czyli tu się napełnia wodą, tu się nabija siano na te kolce, zamyka i tu się włącza i w momencie jak tutaj jest na górze termometr, oj, nie pokażę go teraz, yy, pokazuje osiemdziesiąt stopni, wyłączasz i voilà, siano nie pyli. Przeżyłam właśnie bardzo traumatyczne doświadczenie, bo tu są bramy na pilota przy stajni. Ja nie mam tego pilota, więc myślałam, że będę cwaniakiem i sobie gdzieś przejdę pod płotem na padoku czy coś. Ale to wszystko było tak sprytnie odgrodzone, że albo było wodą, albo takim mega wysokim płotem. Więc koniec końców <laughs> musiałam się zakradać z powrotem pod tymi ogrodzeniami, które były pod prądem i poprosić jakichś random typów, żeby mi otworzyli bramę. Dobra, wiecie co? Uznałam, że widoczki wam będę teraz pokazywać w międzyczasie i opowiem trochę o dzisiejszym dniu, jak wygląda, powiedzmy, może nie typowy dzień w stajni, ale jak wygląda dzień na przykład w tej stajni. W ogóle <laughs> nie mam dalej gimbala, więc będzie mi się trząsł telefon. Więc jak nie możecie na to patrzeć, to albo wyłączcie ten film, albo tą kartę, bo będzie mi się tak otrząsło, <laughs> mniej więcej. Więc o siódmej rano przyszłam nakarmić konie. Pierwsze co to yy, musiałam dać trzy strzykawki, nie wchodząc w szczegóły, z lekami. <laughs> Jednemu koniowi, który ma chyba wrzody żołądkowe, z tego co zrozumiałam. No ale najwyraźniej jest warto tak o niego dbać, skoro go tu dalej mają. Potem yy, w sumie dałam im siano. Potem musiałam sobie pochillować dwadzieścia trzydzieści minut. Yy, <laughs> Jezu, ale dyszę. <laughs> No był intensywny dzień. Potem musiałam właśnie pochillować dwadzieścia trzydzieści minut, yy, żeby konie sobie zjadły sianko spokojnie. Potem w sumie <laughs> dziewczyna, z którą pracuję, nie zrobiła mi listy, jak powinnam je nakarmić, więc w dużym skrócie powiedziała, daj im wszystkim jedno takie, <laughs> niech jedzą.
No dobra. <laughs> Lepiej tak niż jakbym miała coś świrować pawiana. Potem je wypuściłyśmy na karuzelę, zrobiłyśmy boksy. W sumie zrobiłam większość boksów, ale nawet mi to nie przeszkadza, bo praca luzaka generalnie jest dla mnie strasznie mało pasjonująca. Wolę jeździć generalnie, jak już to chociaż zawody jako luzak. Więc tak w stajni to jest tak naprawdę wszystko jedno. Robienie boksów to plus jest taki, że masz święty spokój. Możesz zrobić tak wolno, jak ci się podoba, nikt ci się nie przyczepi. Więc sobie na chillu zrobiłam te boksy. Potem w sumie wyszło, że ojoj, ojoj, oj, mamy tyle pracy. Czyli w sumie wyszło, że ojoj, mamy tyle pracy, to rób losowe taski przez cały dzień, bo ja mam swoją robotę i nie wiem, co ci dać do zrobienia. Więc potem w sumie myłam koniom żłoby przez jakieś też półtorej godziny na chillerce. Potem tam trochę pomagałam przy koniach, żeby je tam ogarnąć, ubrać, rozebrać, umyć, bla bla bla. Potem mniej więcej już zrobiliśmy karmienie po, po... nie, lunchowe, lunch, lunch dałyśmy koniom. <laughs> Ale to jest ładnie, u, fajny lasek. Będę wam strasznie duszyć do tego filmu, ale trudno. To prawie jakbyście byli tu ze mną. <laughs> Prawie jakbyście ze mną przepracowali właśnie dwanaście godzin, nie? <laughs> Potem poszliśmy na chwilę do domu, zjadłyśmy sobie, odpoczęłyśmy, wróciłyśmy. Znowu było tak średnio cokolwiek do robienia. <laughs> Więc ogarnęłam znowu boksy. W sumie takie sprzątanie boksów kilka razy dziennie jest spoko, bo są zawsze czyste. Na pewno jest to wygodniejsze, jeżeli ma się na to wystarczająco czasu, niż robić to na przykład raz dziennie, bo wtedy są serio mega usyfione. Więc spoczko. Generalnie za każdym razem, jak miałam chwilę, po prostu brałam taczkę, ogarniałam boksy, ale ładnie pachnie lasem. Potem przyjechał szefuncio, to powiedział w sumie, że myła jakby jeszcze drzwiczki od żłobów, tam gdzie się wrzuca żarcie. Więc spoko, potem się cieszył. <laughs> Potem w ogóle tak randomowo mnie zawołał, w sensie zawołała mnie ta dziewczyna. Yy, I po prostu stępowałam konia po jeździe. <laughs> To było takie w ogóle losowe, ale fajnie było. Bardzo ładny plac, bardzo ładna stajnia. Mają w ogóle drzewka bonsai na środku placu do jazdy. Jak kiedyś będę miała stajnię, też będę sobie w losowych miejscach stawiała drzewka bonsai. Na pewno. <laughs> I potem w sumie było raczej takie ogarnianie, że jeszcze parę koni poszło na Lauband, czyli na treadmill, czyli na bieżnię. Na bieżnię jeszcze wzięliśmy dużo koni. I tak naprawdę potem już było ogarnianie stajni. Jakoś tak zleciało. To nie brzmi jak dużo pracy, ale to jest po prostu wszystko czasochłonne. A, i owijki, panie! <laughs> Tutaj jest dziewięć koni. Każdy z nich ma cztery owijki. Dwa z nich mają po dwie. To powiedzmy osiem razy cztery, trzydzieści dwie owijki. Matko Bosko, ile to zajmuje? Rano to pościągać, potem je wszystkie zwinąć i wieczorem je wszystkie z powrotem ubrać. Litości, to osoba na osobnym etacie mogłaby robić tylko te owijki. Tak mi pomału zleciał dzisiaj czas. W sumie mega byłam zabiegana, nie będę kłamać, że nie.
Że właśnie ten ranek był taki aż za wolny. Środek dnia był taki prawie że pusty, że tak w sumie na siłę sobie szukałam, żeby coś zrobić. A potem wieczór to ledwo się w ogóle wyrobiłyśmy. Ale dobra, jutro będę miała na ósmą, bo dzisiaj o siódmej karmiłam konie, więc jutro druga dziewczyna je nakarmi. Więc przynajmniej sobie teraz odeśpię. <laughs> I generalnie wszystko bardzo spoko. Bardzo mi się podoba to, że na dziewięć koni są cztery osoby, że można robić taką naprawdę jakościową robotę. Bo w sumie do tej pory byłam tylko raz w takiej stajni, że byłam z jedną dziewczyną też tutaj w Holandii, nawet niedaleko, to jest chyba, nie wiem, dziesięć kilometrów stąd, jak nie mniej, mniej, co ja gadam, dużo mniej. Że miałyśmy pięć koni na dwie, a potem jednego młodego, no stwierdziła, że robi super robotę, dostanie tam chyba dwa miesiące przerwy, więc po prostu puściła go na padoki jak dzikiego konia z powrotem, więc potem miałyśmy już tylko cztery. Wiem, że to się wydaje, że cztery konie na dwie osoby to jest mało, bo zasadniczo jest mało, ale w momencie jak te konie wychodzą kilka razy dziennie i wszystko jest naprawdę na tip-top, na super standardzie, to powiem wam, dnia jest na to mało. Odpowiadając, dlaczego tak dyszę, to generalnie tutaj jest strasznie suche powietrze, że jest trochę chłodniej, ale jest mega, mega suche powietrze. Zwłaszcza jak jestem w stajni cały dzień w pyle, jakby nie patrzeć, że tam staramy się nawilżać, powiedzmy, podłoże, no ale nie zawsze wszystko się da, nie? Ym, I jakby mi do tego stopnia już jakby wyschły, ja mam bardzo wrażliwe tutaj błony śluzowe, że mi krwawił nos już kilka razy dzisiaj, więc ledwo oddycham, <laughs> ale daję radę.